Co Biblia mówi o prześladowaniach? Kiedy sięgniemy do nauczania naszego Mistrza i Zbawiciela Jezusa, które zapisane jest w Ewangelii Świętego Jana w 15 rozdziale i 20 wersecie, przeczytamy następujące słowa. Wspomnijcie na słowo, które wam powiedziałem. Nie jest sługa większy nad Pana swego. Jeśli mnie prześladowali, i was prześladować będą. Jeśli słowa moje zachowali, i wasze zachować będą. Pan Jezus powiedział bardzo wyraźnie pewną prawdę, wskazując na siebie. On był prześladowany, ale też był i słuchany. Dlaczego prześladowanie jest wpisane w życiorys człowieka wierzącego? Ponieważ człowiek wierzący ma żyć życiem świętym, pobożnym, czystym, wypełniony łaską i pokojem Świętego Bożego Ducha. Ale żyjemy w świecie, który jest obarczony grzechem, nienawiścią, nieprawością, w której szatan robi wszystko, aby ludzi całkowicie uchwycić w swoje szpony. I człowiek żyjący z Chrystusem jest taką rękawicą rycerską rzuconą w twarz dla tych, którzy nie korzystają z Bożej łaski, Bożego miłosierdzia i w sposób naturalny chcą wyeliminować życia tych, którzy pokazują zupełnie inne życie. Więc prześladowanie będzie, bo żyjemy na tym świecie i musimy zapłacić tę cenę swego uczniostwa. Ale w tym prześladowaniu mamy potężną, wspaniałą obietnicę. A mianowicie Ewangelia Świętego Łukasza, 21 rozdział i przeczytam od 12 do 15 wersetu. Lecz zanim się to wszystko stanie, podniosą na was swe ręce, prześladować was będą, wydawać w synagogach, do synagog i więzień i wodzić przed królów i namiestników dla imienia mego. To da wam sposobność do złożenia świadectwa. Weźcie więc to sobie do serca, by nie przygotowywać sobie naprzód obrony. Ja bowiem dam wam usta i mądrość, które nie będą mogli się oprzeć, ani odeprzeć wszyscy wasi przeciwnicy. Przeanalizujmy tak krótko to miejsce Pisma Świętego. Po pierwsze, a Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie, że podniosą na was ręce i prześladowani będziecie. Po drugie, Pan Jezus pokazuje, że jednym z celów właśnie tego prześladowania jest to, aby człowiek wierzący dotarł do władz tego świata, tego państwa, danego państwa, danego miasta, po to, aby złożył świadectwo. Takim przykładem żywym jest jest apostoł Paweł, który stanął przed cesarzem rzymskim i złożył mu świadectwa po drodze, też i przed królem Agrypą, i złożył im świadectwo o potężnej mocy Jezusa Chrystusa. Następnie Pan Jezus przechodzi do pewnej bardzo wspaniałej rzeczy. Nie zostaniemy sami z tym prześladowaniem, albowiem Jego obecność, łaska i moc Ducha Świętego będzie tak głęboko przenikać nasze serca, że nawet Pan Jezus mówi, nie starajcie się nauczyć, wypracować sobie swoją obronę, albowiem to ja zajmę wasze usta i ja poprowadzę was i dam wam mądrość, abyście w tych wypowiedziach po pierwsze wskazali na świadectwo o mnie, po drugie, abyście mogli wydać świadectwo i po trzecie, aby ci, którzy was prześladują, nie mieli po prostu inaczej, mieli po prostu zamknięte swoje usta. Więc dlatego, drodzy, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedno miejsce Pisma Świętego w nawiązaniu do tego, co powiedziałem na początku. Ja już go nie będę czytał, ale apostoł Paweł, pisząc do Tymoteusza, mówi w ten sposób, że każdy, kto chce, będzie chciał żyć pobożnie na tym świecie, prześladowany będzie. Więc wybierając Jezusa, wybierając niebo, wybierając czystość, świętość, która płynie z łaski, z miłosierdzia Bożego, musimy pamiętać, że narażamy się dla świata ciemności, dlatego że on nie ścierpi jasności i dlatego jest tak bardzo ważne, abyśmy o tym pamiętali. Pan Jezus, mówiąc do Żydów, powiedział bardzo ciekawą myśl, a mianowicie dotknął tematu, który było przed nimi i mówi, że przyjdzie taki czas, że będziecie musieli uciekać. I Pan Jezus nie mówi, módlcie się, abyście nie uciekali, ale mówi coś innego. Módlcie się, aby wasza ucieczka nie była ani zimą, ani w sabat. Czyli żeby ona nie była w tych najtrudniejszych dniach waszego życia, ale żebym ja wam ulżył, pomógł i pobłogosławił. Więc mówiąc innym językiem, nam, ludziom wierzącym i każdemu czytającemu Słowo Boże, musi mieć tą świadomość, że ma obowiązek, przywilej i łaskę, aby przygotować siebie teraz, kiedy mamy spokój, kiedy nas nikt nie prześladuje, nabrać tego zapasu, tej oliwy duchowej do naszych lamp, abyśmy mogli w momencie, kiedy przyjdzie okres prześladowania, abyśmy byli w stanie zdać odpowiedź, wytrwać i nie załamać się. Nagrodą przygotowaną przez naszego Boga dla ludzi, którzy żyją wiernie ze swoim Panem, są takie cudowne słowa. Pójdźcie do mnie, którzy jesteście spracowani, obciążeni, a ja daję wam wieczne odpocznienie. I to jest cel naszego życia, życia, które niestety życia, w którym niestety towarzyszą prześladowania, ale prześladowania nie w samotności z Jezusem, a koniec, żywot wieczny i Królestwo Boże. Niech was wszystkich Pan Bóg błogosławi. Dziękuję.